Dzień dobry, witajcie. Dziś Gearing, za którego sterami sobie siedzę. Ja w dywizjonie mam Trycka do Brisbane. Jest trochę dziewiątek, dziesiątek i oczywiście jeden super okręt na mapie przystań w trybie dominacji i wpadła bitwa, swego rodzaju mistrzowskie spotowanie, a przede wszystkim mój rekord spotowania, który wpadł całkowicie przypadkiem. Nie planowałem, nie robiłem wtedy jakiejś super misji na spota, ale jak zobaczyłem, że się fajnie układa bitwa, to postanowiłem to wykorzystać. Jakiś czas temu, w sumie bardzo długi czas temu, powstał materiał o tym, jak działa spotowanie kamo i jak najlepiej to wykorzystywać. I dziś można powiedzieć, że wreszcie zobaczycie to w praktyce. Skoro udało się to ugrać, to myślę, że czemuż by tego nie nagrać, a przy okazji zobaczycie, że spot ma jednak wpływ trochę na bazowe, ale, że tak powiem, nie spoilerując, polecam oglądać. Mamy bitwę, która się dopiero zaczyna, wejście w kapa, stanąłem tutaj ładnie, zostawiłem dym Brisbane'owi, który będzie mi nabijał ładnie spota, chociaż tutaj między tymi wyspami manewrowanie trochę tego spota zepsuje, bo właśnie świeciłem tam gdzieś tam Lepanto, ale już nie świecę, no bo oczywiście wyspa przeszkodziła i najważniejszym celem aktualnie to oczywiście będzie wypłynąć gdzieś między tutaj tych wysp i zacząć świecić gdzieś tam na szeroko. Ładnie udało się kapa zabezpieczyć. Nieprzyjacielski niszczyciel nie postanowił się tu pojawić. W sumie gdyby się pojawił, to i tak by pewnie dostał oklep, bo mam tutaj właśnie Brisbane'a za radarem, więc w razie czego poszedłby radar, postrzelalibyśmy sobie do siebie i zapewne udałoby się go skończyć, ale że tak powiem, coś się odwleczy, to nie ucieczesz, spokojnie polowanie na DDK jeszcze tutaj będzie. Jak na razie spocik bieda, bo 20 tysięcy tylko zrobione. No tutaj wspomniałem, no z tymi wyspami jest różnie. Tu sobie zwolniłem, żeby to Lepanto świecić, bo Trycek mi zwrócił uwagę, że on się gdzieś tam ugasił, więc no cóż, trzeba się zatrzymać, żeby koleżka z dywizjonu zdążył gdzieś tam rzucić nowy pożar. I gdzieś mi tu cały czas po głowie chodziło, że cóż, no gdzieś tu, kurde, cały czas się kręcić może dedeczek, więc stawanie może jednak w tym miejscu to nie jest najlepszy pomysł, bo dedeczki lubią sobie puścić dym, w sumie nie dym, tylko torpedy w kapa, więc to stanie w miejscu może się okazać dość słabym pomysłem. Poszły torpedy w Shikishimę, więc no, trzeba się ruszyć. 36 tysięcy jak na razie zrobione i w zasadzie jeszcze tutaj nie było myślenia o jakimś spocie czy coś, tylko po prostu o wygraniu bitwy. No ale zwróćcie uwagę, jak się fajnie też drużyna rozkłada. Nasz Yamagiri popłynął sobie na drugą mapę. Tu w sumie moi mocno stoją z daleka, więc to sprzyja idealnie właśnie robieniu spota. Jeżeli tylko wypłynę sobie gdzieś tutaj już na otwarte wody, powymijam te wyspy, no to wtedy spot będzie leciał już w ilościach konkretnych i myślę, że zrobiłbym tu jeszcze więcej tego spota, gdybym wcześniej się zwinął między tych wysp tutaj jak stoję, ale Brisbane'owi się skończył dym, więc postanowiłem tutaj się cofnąć, zostawić tutaj jeszcze raz Tryckowi dymek, żeby mógł sobie spokojnie z niego strzelać. Niestety torpedy w Shikishimę nie trafione, bo Shikishima przyspieszyła, tu idą torpedy bodajże z Zao, jak dobrze widziałem, więc no dobrze, że się udało cofnąć i tych torped nie łyknąć, to zawsze oczywiście plus 70 tysięcy spota już zrobione. Myślę, że gdybym właśnie nie stał tutaj, tylko popłynął gdzieś dalej, no to zrobiłbym więcej. Pojawiła się Shikishima, że nie Shikishima, tylko Shimakaze, pojawiło się gdzieś tam w przy granicy mapy, więc trzeba na niego popolować, żeby nasi mieli spokój, bo właśnie Shimakaze ściągnęło Yamato, swoją drogą ładny dywan torped to Yamato łyknęło. Więc no cóż, idzie dym dla Trycka, ja zaraz odpalę do pała i będzie polowanie na Shimakaze, żeby się pozbyć z flanki. Jak nikt nie będzie DDK na flance, to zawsze robi się spokojniej i przyjemniej. No tym bardziej, że nasi będą mieli też spokoju trochę i wtedy może postanowią trochę podpłynąć do przodu. Może, bo to różnie oczywiście bywa. Co ciekawe, Yamagiri tam rozstrzelało Homeplayersa, co no raczej powinno być odwrotnie, no ale wiadomo, no różnie bywa. Różnie bywa i to jest właśnie ten przykład, którym różnie bywa. Idzie do pała, doganiamy powoli miejsce, w którym Shimakaze puściło dym i nie strzela z niego, więc pewnie w nim go nie ma. Jest, pojawia się, do tego nie ma perka na hapeki, więc powinno pójść w miarę szybko. W tym momencie najważniejsze dla mnie to jest to, żeby nie miała przeładowanych torped, bo może się to skończyć średnio przyjemnie dla mnie. Idę sobie salwa za salwą. Jak na razie jeszcze nie odpowiada ogniem, bo nawet wież nie ma odwróconej, więc mam na razie spokój. Za to postanawia trochę posmyrać się po brzegu mapy i w tym przypadku oczywiście moje pestełki latają tam, gdzie nie trzeba, ale powoli, powoli, jak to mawiam, co się odwlecze, to nie uciecze. Ładnie tutaj salwy spadają na Shimakaze. Staram się cały czas stać do niej frontem, żeby w razie gdyby poszły torpedy, to ewentualnie mieć jak największe szanse je wyminąć, bo tutaj mogło być to bardzo nieprzyjemne spotkanie z torpedami, a w zasadzie w tym momencie to nawet wystarczyła była jedna torpeda, żeby było po mnie. Na szczęście gdzieś tam wcześniej torpedy poszły i ja mam spokój. W międzyczasie jak ja sobie popłynąłem po Shimakaze, to nabite już w sumie w tym momencie 130 tysięcy spota, więc już jest bardzo fajny wynik, ale to jeszcze nie jest to, jeszcze idziemy przed siebie. Mamy w tym momencie idealną sytuację do spotowania. Moi stoją sobie tam, gdzie sobie stoją, to i tak w sumie postanowiły trochę bliżej podpłynąć. To Trycek właśnie zwrócił uwagę, że fajne te pancki takie tankujące, bo tak naprawdę aktualnie to lekki krążownik Brisbane płynie pierwszy przed nimi. Szkoda, że mi się dopałka skończyła, bo zanim się teraz przestawię bliżej czerwonych, żeby móc ich spotować i świecić i zbierać sobie oczywiście spota, no to jeszcze chwilę mi się zejdzie, ale spokojnie. Zaraz sobie dopłyniemy, jest Hindenburg, jest właśnie Lepanto, które gdzieś tam w międzyczasie było w dymie. No i tam dalej jest później Alzacja, jest Azuma, trochę tutaj tego jeszcze do strzelania jest. Moje zadanie to aktualnie przesunąć się jak najbliżej KPD, tak żeby świecić jak najwięcej, bo już w tym momencie widziałem, że 130 tysięcy spota jest i biorąc pod uwagę ustawienie naszych, no to potencjał jest jeszcze całkiem, całkiem konkretny i tutaj moi jeszcze nie dość, że stoją, no sobie teraz to już się trochę poprzesuwali bliżej, to jeszcze pięknie stoją większość gdzieś tam za wyspami i tu jak pięknie spływa to Lepanto, ładnie spot przed, już mamy 170 tysięcy i jeszcze teraz kwestia tego, kto go dobije.
no to będzie po Blachar dobił Lepanto 176, czyli w sumie całe to, co Lepanto płynęło, to spadło z mojego spota, bo moi pięknie gdzieś tam pilnują się wysp i no, dzięki temu ja im pięknie świecę i to jest idealna sytuacja. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jeszcze jednym z lepszych pomysłów na robienie spota jest zadymienie w sumie swoich albo przeciwnika. W sensie takim, że tak jak tu widzicie, moi idą gdzieś tam wokół tego KPB, to tutaj w tym miejscu mógłbym rozproszyć dym i żeby to wszystko świecić dla siebie. I tam gdzieś tam w międzyczasie nawet ten pomysł się pojawi, że gdzieś tutaj zostawię dym, tak żeby zasłonić trochę czerwonych i sobie podbić jeszcze spota. Mamy 190 tysięcy właśnie zrobione. No ja sobie dalej z wynikiem 14 800 uszkodzeń na tym Shimakaze sobie płynę, kapa zrobiłem i do tego teraz pięknie spocik jeszcze idzie. Jest Hindenburg, jest Alzacja, więc mają co moi strzelać. I gdybym pewnie popłynął, też tutaj zostawił dym, no to myślę, że jeszcze trochę by cyferki podrosły, jeżeli chodzi o spotowanie. Zało się świeci, więc też będzie z tego co nieco. Jak na razie nasi średnio sobie radzą z celowaniem w Hindenburga, ale no ale cóż, to tak też czasami bywa, no trzeba uważać, trzeba uważać. Więc jest w sumie Alzacja, Zao, Hindenburg teraz to prawdopodobnie z mojego spota, chociaż z Alzacją zdzieliłbym się z Yamagiri spotem, ale dzięki temu, że Yamagiri postanowił ustawić się w dymie i sobie plumkać, no to najprawdopodobniej cały spot z Alzacji będzie dla mnie i tu właśnie poszedł dym, trochę z myślą o trycku, żeby sobie gdzieś tutaj z dymu postrzelać, ale tak naprawdę to był bardzo samolubny dym po to, żeby zasłonić Hindenburga i ewentualnie wszystkie buły, co teraz będą w niego lecieć, to będą z mojego spota. 225 tysięcy już zrobione spota, ładnie tutaj obijany Hinden i chyba tą Alzacją się dzieliłem jednak z Yamagiri, bo Alzacja musiała strzelać i wtedy Yamagiri dostaje pierwszy, jakby mimo wszystko, no ten dym niewiele pomaga Alzacji, że tak powiem, więc potem z Alzacji musiałem się podzielić razem z Yamagiri, no ale gdzieś tam w sumie jeszcze ten Hindenburg, którego już niewiele zostało, jest Zoo, które zbiera i niestety no, niemiecki krążownik wszedł za wyspę, więc z niego spota już nie złapie, chociaż tam ładny gruz leci, ale już nie po moim, tam najprawdopodobniej Wiedźma zbiera z niego spota, z tego co leci stąd, spada tam na niego, no to Wiedźma jest chyba najbliżej, chociaż w sumie też tak trochę za wyspą tutaj, wydaje mi się, że może ta wyspa trochę zasłania, chociaż teraz to ciężko ocenić, więc to już teraz ewentualnie jak już wyszedł za wyspy, to ewentualnie może być mój spocik i chyba nawet coś tam podrosło w międzyczasie, więc no cóż, bitwa się kończy, punkty wygrywają. Chodzę sobie jeszcze tutaj na KPD, może uda się go jeszcze zabezpieczyć. Mamy 14 tysięcy, w sumie niecałe 15 tysięcy zrobione, 261 tysięcy spota. Dziewiątka właśnie zaraz pożegna się w sumie z tą bitwą, bo niezły gruz tam leci i w ogóle to już mi spadła ze spota. Jeszcze wymijamy torpedy z ZAO i bitwa wygrana. Przechodzimy do podsumowania.
Podsumowanie prezentuje się następująco i teraz tak, zanim pokażę wam screena, zgadnijcie, które jakby, jakie był bazowy i która klasa wpadła. O chwilę sobie oczywiście poczekam, pogłówkujcie. I uwaga, wpadła klasa pierwsza. Łącznie udało się zrobić 2251 bazowego. Pierwsze miejsce, robiąc te niecałe 15 tysięcy, jednego fraga, jednego kapa i łącznie udało się zrobić 261 tysięcy spota, co oczywiście było moim osobistym rekordem. Tu w sumie fajnie widzicie rozkład, na czym najwięcej, no Shikishima 50 tysięcy, gdzieś tam w sumie coś tam w Shima nawet ktoś strzelał. Jednak w sumie tego Blachera gdzieś mi tam zaliczyło lekko. Rhode Island sporo łyknął, Zao, Hindenburg, widzicie, ładnie, ładnie spot wszedł, <laughs> 14 tysięcy. Co ciekawe, 40 torped wystrzelonych, żadna nie trafiona, więc udało się zrobić pierwszą klasę, robiąc w zasadzie tylko spotowanie. Więc gdybym tutaj może wziął jeszcze z jednego kapa i postrzelał trochę, no to myślę, że spokojnie ekspert by padł. Dobra, tak jeszcze prezentuje się kapitan oraz moduły, na których grywam na gearingu. Gearinga lubię, polecam, fajnie się nim pływa, zwłaszcza na tym zestawie, którym ja sobie tu gdzieś tam pływam. Głównie torpedziątkę gdzieś tam pływają. W sumie całkiem parę bitewek dalej czeka na gearingu do nagrania i sobie jeszcze trochę poczekają. <laughs> Dziękuję pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Dajcie znać, jak tam wam idzie spotowanie. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się, hejo. Pa, pa.